Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim nowym vlogu dzisiaj. Już tak dawno mnie nie było, byliśmy bardzo, bardzo zajęci. Później właśnie miałam Wam nagrać coś, ale się doziębiliśmy. Jak widzicie jeszcze słyszycie pewnie, um, mam troszeczkę właśnie zapchany nos, <laughs> ale właśnie jedziemy dzisiaj sobie na farmę zbierać jabłuszka i pomyślałam, że nagram Wam troszeczkę dzisiaj. Także serdecznie Was zapraszam na moje nowe video i miłego oglądania Wam życzę. Tu właśnie widzicie, kiedyś były malinki, już oczywiście jest po sezonie. A tutaj właśnie zaraz będziemy w prawo szli i właśnie po jabłuszka. Tu jak widzicie jest pokazane e, przeróżne odmiany jabłuszek, jakie są i są oznaczone, gdzie one właśnie są. Dla tych, co są zainteresowani właśnie, jak wynosi taki w ogóle wyjazd na taką właśnie farmę, do takiego sadu, to my zapłaciliśmy za cztery osoby czterdzieści osiem dolarów. A dodatkowo za trzy torebki jabłek zapłaciliśmy około siedemdziesiąt dolarów. Cześć kochani, no przepyszne jabłuszka są, a nazywają się Empire akurat tutaj, gdzie jesteśmy, a jak się po polsku nazywa, to zaraz Wam właśnie znajdę i powiem. <laughs> Jest sorki, moje jabłuszko. Tutaj jest, przepyszne są jabłka, wiecie, nazywają się Gala um, i Empire akurat tutaj jesteśmy, także są bardzo dobre. I no, kochani, zobaczcie, jak fajnie tutaj jest. Dzisiaj taka jest naprawdę bardzo, bardzo fajna pogoda. Jabłuszka są przepyszne. Wzięliśmy sobie Empire jabłka, bo takie najwięcej jest właśnie tutaj na drzewkach.
Jest przeogromnie dużo tutaj, przeogromny sad i bardzo, bardzo dużo właśnie jest tutaj jabłek wszędzie. Przepysznych, już spróbowaliśmy, także są naprawdę pyszne, a pogodę mamy dzisiaj wyśmienitą. Dosłownie jest tak jak prawie lato. Mamy chyba aż ze trzy torby jabłek już i z powrotem powolutku sobie idziemy, a ja będę szła też do domu i będę piekła apple pie, e, inaczej szarlotkę.